Dzień dobry, witam na tej sesji.
Hello and welcome to this session.
W tej sesji będziemy adresować bardzo interesujący temat.
In this short session, we're going to be addressing a very interesting topic. Uh, we're going to be looking at the Jehovah's Witnesses, and in particular, their depiction and their understanding of the crucifixion of Jesus.
Będziemy patrzeć na Świadków Jehowy i w szczególności ich ukazanie, ich zrozumienie ukrzyżowania Jezusa.
If you are familiar with material from the Watchtower Bible and Tract Society, you will notice that in their materials, in their magazines, and in their books, they present the crucifixion of Jesus in a very different way than traditional Christianity.
Jeżeli jesteście zaznajomieni z materiałami z wydawnictwa traktatowego i wydawniczego Strażnicy, zauważycie, że w ich materiałach, w ich magazynach i w ich książkach przedstawiają ukrzyżowanie Jezusa w bardzo inny sposób od tego, jak przedstawia je tradycyjne chrześcijaństwo.
And so here I will uh, share with you um, a PowerPoint where we can see uh, these differences.
Tak więc tutaj podzielę się z wami prezentacją w PowerPoincie, gdzie możemy zobaczyć te różnice.
And so the question we want to ask today is, was Jesus crucified on a cross or on a single stake?
Więc pytanie, które chcemy dziś zadać, jest to, czy Jezus został ukrzyżowany na krzyżu, czy na pojedynczym palu.
And so these depictions here uh, are depictions that come out of uh, Jehovah's Witness literature, like the Watchtower and their, their various books.
I tak też te przedstawienia tutaj są przedstawieniami, które pochodzą z literatury Świadków Jehowy, jak Strażnicy i ich różnych książek.
And you will notice something that uh, in these depictions, Jesus is crucified, but he's crucified on a vertical stake.
I zauważycie coś, że w tych przedstawieniach, że Jezus jest ukrzyżowany, ale jest ukrzyżowany na pojedynczym palu.
And here you'll notice as well, here on this side on the left, Jesus is crucified here in the middle, uh, with the two thieves on either side, and they're also crucified in a similar way.
I tutaj także zauważycie, tutaj na tym zdjęciu po lewej, Jezus jest ukrzyżowany po środku, z dwoma przestępcami po jego dwóch stronach. I oni także są ukrzyżowani w ten sam sposób.
This is an earlier uh, depiction.
To przedstawienie jest wcześniejsze.
In the early uh, publications of the Watchtower, Jesus was usually depicted as beardless.
I we wczesnych publikacjach Strażnicy Jezus był przedstawiany jako nieposiadający brody.
And so why then does the Watchtower present the crucifixion of Jesus in this manner, of Jesus being crucified on a stake?
Dlaczego więc Strażnica prezentuje ukrzyżowanie Chrystusa w taki sposób, że Chrystus jest ukrzyżowany na palu? W większej części dlatego, że wierzą, że krzyż jest pogańskim symbolem i że Jezus niekoniecznie był ukrzyżowany
Well, for the most part, they believe that the cross is a pagan symbol and that Jesus was not uh, necessarily crucified on a pagan instrument, but on a simple stake.
na pogańskim narzędziu, ale na zwykłym palu.
And they would argue that this was the way Jesus was crucified.
I oni twierdzą, że taki był sposób, w jaki Jezus został ukrzyżowany.
Now, I want you to notice a couple of things uh, in these pictures, because we're going to come back to them.
Chcę, żebyście zobaczyli pewne rzeczy w tych przedstawieniach, ponieważ do nich wrócimy.
Uh, you'll notice in these pictures that Jesus has his both hands above his head, and you notice there's a single nail that has uh, kept his uh, both hands fastened to the beam.
Zauważycie w tych zdjęciach, że Jezus trzyma swoje obie ręce nad swoją głową. I zauważycie, że jest pojedynczy gwóźdź, który trzyma jego obie ręce przymocowane do pala.
You'll also notice here in this particular one here, they have the nail going through his wrists.
Zobaczycie także na jednym zdjęciu po prawej, że mają gwóźdź przechodzący przez nadgarstek, a na innym gwóźdź przechodzący przez dłonie.
And uh, here you'll notice again, uh, a single nail going through his hands. So please bear that in mind.
Miejcie to na uwadze.
And you'll also notice that the title is the, the charge against him uh, is placed up here.
Zauważycie także, że tytuł, zarzut przeciwko niemu, jest umieszczony tutaj.
You'll notice it's up here above his hands.
Jest tutaj nad jego rękoma.
You'll notice here in the middle.
Widzicie to w środku i widzicie to po lewej.
You also notice here on the far left that the sign that has the charge, this is Jesus, the King of the Jews, was placed above his hands.
Znak z zarzutem o tym, że to jest Jezus, Król Żydów, jest umieszczony ponad jego rękoma.
So I want you to notice once again, the single nail going through the through both hands.
Więc chcę, żebyście zobaczyli ponownie pojedynczy gwóźdź przechodzący przez obie ręce.
You see it in all three of these pictures, the single nail, and also the titulus, or the charge that is put above his hands.
Jak widzicie w tych wszystkich trzech zdjęciach. Pojedynczy gwóźdź, a także tytuł lub oskarżenie jest umieszczony ponad jego rękoma. Co jest szczególnie w tym interesujące, jest tym, że Strażnica nie zawsze trzymała się tego poglądu.
Now, what is particularly interesting about this is that the, the Watchtower uh, did not always hold to this view.
W rzeczywistości w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym drugi prezes Towarzystwa Strażnicy, Joseph Franklin Rutherford,
In fact, back in nineteen twenty-one, the second president of the Watchtower Society by the name of Joseph Franklin Rutherford, sometimes just referred to uh, as Judge Rutherford.
czasami nazywany sędzią Rutherfordem.
He was a small claims uh, judge, small claims court judge.
Zajmował się sprawami sądowymi.
He wrote a book called The Harp of God.
Napisał książkę Harfa Boża.
This was published in nineteen twenty-one, the first edition.
Została opublikowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Jej pierwsze wydanie. I w tej książce zauważcie, że na jednej z jej stron jest przedstawienie Jezusa na krzyżu z jego rękami rozciągniętymi na poziomej belce, z tytułem, oskarżeniem, które znajduje się ponad jego głową.
And in this book, uh, you will notice that on one of its pages, they depict Jesus on a cross with his hands outstretched on a horizontal beam with the title. The title is the charge above his head. Now, here you'll notice that uh, they, they display or depict Jesus in the traditional fashion that we understand uh, that Jesus was crucified, at least in traditional art.
Widzicie tutaj, że przedstawiają Jezusa w tradycyjny sposób, w jaki rozumiemy, jak Chrystus był ukrzyżowany i jak jest ukazany w tradycyjnej sztuce.
And so, as you can see, they've gone from this in nineteen twenty-one to this in later uh, depictions of the crucifixion.
Więc jak widzicie, oni przeszli z tego, z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tego w późniejszych przedstawieniach ukrzyżowania. Teraz głównymi problemami z tym jest to, że Ewangelie Nowego Testamentu
Now, some of the major problems with this uh, is that the New Testament Gospels do not support the notion that Jesus was crucified uh, on a single stake, as you see here.
nie wspierają poglądu, że Chrystus był ukrzyżowany na pojedynczym palu. Jak widzicie tutaj. W rzeczywistości, kiedy patrzymy na Biblię, to to, co znajdujemy, jest czymś raczej innym.
In fact, uh, when we look at the Bible, what we find uh, is something rather strange. But before we move into that uh, topic, we want to look at this old copy of the Watchtower, uh, the Herald of Christ's Presence.
Ale zanim przejdziemy do tego tematu, spojrzymy na tą starą kopię Strażnicy, zwiastunu obecności Chrystusa. I w tej wczesnej edycji Strażnicy chcę, byście spojrzeli tam, gdzie wskazuje ta żółta strzałka.
And uh, in this early edition of the Watchtower, I want you to notice there's a yellow arrow pointing here. I want you to notice they also had the crown and the cross, which was a common Christian uh, symbol, but it was also used uh, in the Watchtower Society.
Zauważcie, że oni tutaj także mieli koronę i krzyż, który był powszechnym chrześcijańskim symbolem, ale także był tu używany w towarzystwie Strażnicy.
Uh, all modern-day Watchtower magazines, of course, don't have this anymore.
Wszystkie współczesne magazyny Strażnicy oczywiście już tego nie mają.
They dropped the cross altogether because they believed that they got uh, the truth.
Całkowicie zrezygnowali z krzyża, ponieważ wierzyli, że otrzymali prawdę.
The light got brighter and brighter, and, and so they've learned things, and, and so there's new re- revelation or new light that has been that has been discovered, and therefore they claim, well, back in the old days, uh, they didn't know any better.
Że światło stawało się coraz jaśniejsze i jaśniejsze i nauczyli się nowych rzeczy. Więc zostało odkryte nowe objawienie, nowe światło. I dlatego twierdzą, że za wcześniejszych czasów nie wiedzieli lepiej.
They didn't have enough light, but uh, since the light has gotten brighter and brighter, we now know that uh, Jesus was not crucified on a cross.
Ale teraz mamy wystarczająco światła. Światło staje się coraz jaśniejsze i jaśniejsze. Teraz wiemy, że Jezus nie został ukrzyżowany na krzyżu.
Now, some of the major problems with this view is it's just not supported by the New Testament text.
Jednym z głównych problemów tego poglądu jest to, że to nie jest wsparte przez tekst Nowego Testamentu.
So notice here in the Gospel of John twenty, verse twenty-five, we're told here in this chapter uh, that uh, the other disciples told him, that is Thomas, we have seen the Lord.
Więc zauważcie tutaj w Ewangelii Jana dwadzieścia dwadzieścia pięć. Jest tam powiedziane tutaj w tym rozdziale. Powiedzieli mu tedy inni uczniowie, czyli Tomaszowi, widzieliśmy Pana.
But he said to them, unless I see in his hands the mark of the nails, and place my finger into the mark of the nails, and place my hand into his side, I will never believe.
On zaś rzekł im, jeżeli nie ujrzę na rękach jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej w bok jego, nie uwierzę.
And notice this is the incident about doubting Thomas.
Zauważcie, to jest incydent wątpiącego Tomasza.
And here, the disciples of Jesus have, have seen the risen Christ, and they're telling Thomas, we've seen the Lord.
I tutaj uczniowie Jezusa widzieli zmartwychwstałego Chrystusa. I mówią Tomaszowi, widzieliśmy Pana.
And notice what Thomas says.
I zobaczcie, co mówi Tomasz. Tomasz chce dowodów.
Thomas wants evidence. He wants tangible evidence.
Chce namacalnych dowodów.
And so notice what he says.
Więc zobaczcie, co mówi.
Unless I see in his hands the mark of the nails.
Jeśli nie ujrzę na rękach jego znaku gwoździ
Now, please notice the word nails is in the plural.
Zwróćcie uwagę na słowo gwoździ. To liczba mnoga.
It is in the plural in the original Greek text, and obviously in English translation, it's properly translated in the plural.
Jest to w liczbie mnogiej w oryginalnym greckim tekście. I oczywiście w angielskim przekładzie zostało to poprawnie przetłumaczone w liczbie mnogiej. Teraz pamiętajcie, jak wiele gwoździ Jezus miał w swoich rękach.
Now, remember, how many nails did Jesus have in his hands on the depiction of the watchtower?
Na przedstawieniach strażnicy.
Well, he only has, as you can see, one nail going through both hands.
Jak możecie zobaczyć, ma tylko jeden gwóźdź przechodzący przez obie ręce, ale tutaj w Ewangelii Jana jest tam powiedziane, że Tomasz spodziewał się zobaczyć w jego rękach
But yet here in the Gospel of John, we are told that Thomas expected to see in his hands the mark of the nails, which means it was more than one nail, which would make sense if the hands were outstretched and Jesus had nails on both hands in an outstretched form.
ślady po gwoździach, co znaczy, że było więcej niż tylko jeden gwóźdź. Co ma sens wtedy, kiedy ręce są wyciągnięte. I Jezus miał gwoździe w obu ze swoich rąk, które były rozciągnięte.
Now, what is interesting is that in the Jehovah's Witness own translation called the New World Translation, they translate it accurately.
Co ciekawe, w tłumaczeniu samych Świadków Jehowy, zwanym tłumaczeniem Nowego Świata, przetłumaczyli to poprawnie.
It says, so the other disciples were telling him, Thomas, we have seen the Lord.
To też drudzy uczniowie mówili do niego, widzieliśmy Pana.
But he said to them, unless I see in his hands the print of the nails and stick my finger into the print of the nails and stick my hand into his side, I will never believe it.
Ale on im rzekł, jeśli nie zobaczę na jego rękach śladu gwoździ i nie włożę swego palca w ślad gwoździ i nie włożę swej ręki w jego bok, na pewno nie uwierzę. Więc zauważcie, że nawet w tłumaczeniu Nowego Świata, w wersji Biblii Świadków Jehowy, a także w Nowym Testamencie lub ich Nowym Testamencie, zauważcie, że w ich własnym tłumaczeniu Tomasz mówi, jeśli nie zobaczę na jego rękach śladu gwoździ.
So notice that even in the New World Translation, the Jehovah's Witness version of the Bible, the New Testament as well, Old and New Testament, notice here in their translation, Thomas says, unless I see in his hands the print of the nails, plural.
Liczba mnoga.
Now, of course, again, the depiction that we usually see in Jehovah's Witness art, uh, Jesus only has one nail.
Teraz ponownie, oczywiście, przedstawienie, które widzimy zazwyczaj w obrazach Świadków Jehowy. Jezus ma w nich tylko jeden gwóźdź.
There's one singular nail going through the hands.
Jest jeden pojedynczy gwóźdź, który przechodzi przez dłonie, a mimo to, nawet w ich własnym tłumaczeniu, tłumaczą to jako gwoździe w liczbie mnogiej.
And yet, even in their own translation, they will translate it as nails in the plural. Another thing we want to look at is in the Gospel of Matthew twenty-seven, verse twenty-seven, we are told there, the first verse is from the English Standard Version, and over his head they put the charge against him, which read, this is Jesus, the King of the Jews.
Kolejna rzecz, na którą chcemy spojrzeć, jest w Ewangelii Mateusza dwadzieścia siedem trzydzieści siedem. Jest tam tam powiedziane, że pierwszy werset jest z angielskiej E S V i umieścili nad jego głową napis z podaniem winy jego. To jest Jezus, Król Żydów.
Notice it says, over his head, which would make sense if Jesus was crucified, as we see in this picture, with his hands outstretched, then the sign would be over his head.
Zauważcie, że jest powiedziane nad jego głową, co ma sens, jeżeli Chrystus był ukrzyżowany, tak jak widzimy w tym obrazie, z jego rozciągniętymi rękoma. Wtedy znak znajduje się nad jego głową.
But in the Watchtower depiction of Jesus's crucifixion, you'll notice here that the sign is not over his head, the sign is over his hands.
Ale w przedstawieniach strażnicy ukrzyżowania Jezusa zauważycie tutaj, że znak nie jest nad jego głową. Znak jest nad jego dłońmi.
Completely different, a complete distortion altogether.
Całkowicie inaczej, jako całkowite zniekształcenie.
And so in Matthew's gospel here, you'll notice in the uh, English Standard Version, and over his head they put the charge, that is the title of this, title is, which read, this is Jesus, the King of the Jews.
Tak więc w Ewangelii Mateusza widzicie w wersji angielskiej E S V, że włożyli ten napis nad jego głową, który mówi: to jest Jezus, Król Żydowski.
Now, in the New World Translation, the Jehovah's Witness version of the Bible, notice how they translate it.
Teraz w tłumaczeniu Nowego Świata, w wersji Biblii Świadków Jehowy, zauważcie, jak to przetłumaczyli.
And they also posted above his head the charge against him in writing, this is Jesus, the King of the Jews.
A nad jego głową umieścili wypisany zarzut przeciw niemu. To jest Jezus, Król Żydów. Więc zauważcie, że to zgadza się z tym samym przedstawieniem Jezusa, które widzimy tutaj, po prawej stronie, że umieścili go nad jego głową,
And notice it agrees with the same depiction of Jesus that we see here on this corner here, that they placed it above his head, not above his hands.
nie nad jego rękoma.
And so we can see just by looking at the internal evidence in the New Testament itself that Jesus was crucified on exactly the T-shaped cross, whether you're talking about a lower lowercase t shape or a capital uh, T shape.
Więc możemy zobaczyć, patrząc na wewnętrzne dowody, w samym Nowym Testamencie, że Jezus został ukrzyżowany dokładnie na krzyżu, w kształcie litery T.
The evidence shows us that the traditional understanding of the crucifixion of Jesus is correct, and that the Jehovah's Witness depiction of the crucifixion of Jesus is rather incorrect.
Dowody wykazują, że tradycyjne zrozumienie ukrzyżowania Jezusa jest poprawne i że przedstawienie świadków Jehowy ukrzyżowania Jezusa jest błędne.